I tak jak większość kobiet współuzależnionych ma mnóstwo rzeczy do dania, to po prostu są, nie wiem, gejzery <laughs> darów, tak, miłości i w ogóle wie-, wielu różnych dobrodziejstw, tylko takich to, jak to się mówi, to jest rzucanie pereł przed wieprze. Ta osoba, którą wybieramy często do relacji, nie ma po prostu za wiele do dania. To często też jest wynik jej zranień. Ja nie, nie chcę tutaj dewaluować tej drugiej strony, ona też ma swoją historię, ale ona ma niewiele do dania. A my oczekujemy od niej, że ona nam się odwzajemni, tak jak my jej dużo dajemy. Tak, że w ko-, w pewnym momencie ja ją przeleję, tą jej pustą studnię i w końcu dla mnie coś się zacznie wylewać. No nie zacznie. Lepiej na to nie liczyć w takiej, w takiej wymianie, tak? Tylko no je, jeżeli też chcę, że mam dużo do dania, ale też chcę dużo dostać, muszę znaleźć podobnego do mnie człowieka, a nie takiego, który dokładnie będzie tylko brał to, co ja daję. Bo często osoby współuzależnione mają taką właśnie fantazję, żeby mierzyć ludzi swoją własną miarą, że ja tak bardzo się dla ciebie poświęcam, ty mi w końcu to zwrócisz. Nie, to tak nie działa. Więc, ym, taka sugestia, żeby jak najbardziej w tym emocjonalnym B H P, jak najbardziej, y, nauczyć się obdarzać szacunkiem swoje własne dary, tym, co ja mam do dania, nawet sobie to wypisać, pisać, co ja mam relacyjnie do dania, jakie ja prezenty przynoszę do relacji, co ja kładę na stół od siebie. Y, I tak uczyć się jakby tego, że dopóki nie mam tej partnerki czy partnera, a mam tak dużo do dania, to żeby nie myśleć w ten sposób, że Boże, jestem pusta właśnie, teraz jak nie ma tego człowieka, to jest po prostu pustka i, i, i zupełnie właśnie nie mam komu tutaj naddawać, to że ja mogę to dawać swoim przyjaciołom, swoim dzieciom, swoim współpracownikom, sobie, ja mogę to w biznes właśnie jakiś zainwestować. To uważam są często jednostki, które w ogóle mogłyby naprawdę organizację jakąś rozkręcić, najlepiej charytatywną, żeby gdzieś po prostu komuś tam jakimś biedakom pomagać, a nie tylko inwestować w tego chłopa czy, czy jakiegoś tam, czy, czy kobietę, ale tego potrzebującego kogoś z boku, tylko gdzieś te swoje dary przemieścić, żeby właśnie nie mieć tego poczucia, że ja bez niego czy bez niej to ja żyję w pustce i nic mnie tak po prostu, nic mi innego nie pomoże, tylko on albo ona.